Oj, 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 ojejku.
Jezu, ta, takie to to...
O, ho, ho, ho.
Heco, heco.
Nie.
Mietczyński i grupa filmowa Darwin dramatyzują.
Romeo i Julia to dramat Williama Shakespeare'a, który przetrwał jak mało co próbę lat, wieków w zasadzie, i do dziś uchodzi za jedną z najbardziej romantycznych historii, jakie człowiek wymyślił. Nie można tu oczywiście mylić romantyczności z romantyzmem. Szekspir tworzył bowiem w epoce renesansu. Co prawda jego dzieła mają w sobie sporo cech znanych właśnie z epoki Mickiewicza i Słowackiego, ale niech was to nie zmyli. Renesans, czyli e, dawno. Czyli bardzo dawno. Czyli dużo ozdób nie tylko w słowie, ale i w architekturze na przykład. Co do samego Szekspira, to myślę, że nie trzeba go nikomu przedstawiać. Myślę, że nawet byłby problem go przedstawić, gdyż gość ma w swoim życiorysie przerwę tak dużą, że nawet jakby całą brew wygolił, to by to, tego nie zobrazowało.
Jakby brew wygolił?
No nie widzieliście nigdy, jak ktoś ma taki kawałek brwi wygolony, fragment?
No to ja wiedziałem, tylko nie rozumiem porównania kompletnie.
No bo podobno właśnie ten wygolony fragment brwi oznacza, że ktoś ma przerwę w życiorysie.
Aha.
Yy, tak gdzieś wyczytałem. No nieważne, chodzi mi o to, że dziś wiemy mniej więcej, co się stało z Szekspirem, tylko tam do któregoś roku życia. Wiadomo, że mając lat osiemnaście ożenił się z pewną kobietą, narobił jej dzieciaków, a potem uznał, że jednak nie chce żony i nie chce dzieciaków i ruszył sobie w, w świat.
O proszę.
No właśnie, i od tego momentu, jak ruszył w świat, to słuch o nim w zasadzie zaginął. Przez tę przerwę w życiorysie urodziło się wiele różnych teorii spiskowych. Jedna jest taka, że ukradziono mu tożsamość i Szekspir tak naprawdę nie jest Szekspirem, tylko ktoś inny, kto tworzył te wszystkie dzieła, się pod tą tożsamością ukrywał. Wśród podejrzanych jest na przykład królowa Elżbieta Pierwsza. I to by jeszcze miało sens, bo jej nie wypadałoby pewnie pisać takich rzeczy, ale już teoria o tym, że miałby to być Francis Bacon, no jest dla mnie głupkowata, no bo gość miał jakieś tam parcie na popularność, to przecież jakby takie dobre rzeczy pisał, to by nie udawał chyba, że to, że to nie on nie pisał, co nie? No dobra, ale przechodząc już do samego Romea i Julii, no to jak to bywa u Szekspira, musicie się przygotować na dużo zgonów, dużo cierpienia, dużo zawiłych sytuacji rodem z trudnych spraw i dużo, no może nie aż tak dużo, ale sporo śmiechu, bo Szekspir był, chwała mu za to, takim gościem, że jak pisał coś smutnego, to myślał o czytelniku i starał mu się też zaserwować jakieś fragmenty humorystyczne, żeby wszyscy nie chcieli samobójstwa od razu popełnić.
No tak.
Tego polskim twórcom często brakowało, tak mi się wydaje. Taki Kordian, dajmy na to, byłby dużo lepszą postacią, gdyby miał w sobie jakieś minimalne chociaż pokłady poczucia humoru.
No on może sam w sobie nie miał, ale jednak był trochę śmieszny. Niechcący, no bo ta jego akcja z zemdleniem zaraz przed momentem kulminacyjnym, no to to jest dla mnie Kompromitacja na miarę Kojota Wilusia. No, ja się śmiałem w każdym razie.
No to fakt, ja się też śmiałem. Yy, Okej, to pozwólcie, że wam szybko tylko jeszcze nakreślę tło historii, zanim do pierwszego aktu przejdziemy. Rzecz dzieje się przez y, większość czasu we włoskiej Weronie. Dopiero pod koniec nam się y, zmieni miasto. Jeśli chodzi o czas, to mamy prawdopodobnie końcówkę szesnastego wieku, ale zaznaczam z góry, że nie jest to y, dosłownie powiedziane, tylko tak Szekspirowi znawcy oszacowali to za pomocą różnych faktów zawartych w treści dramatu. Tam jakieś trzęsienie ziemi było i tam niby w prawdziwym świecie też jakieś trzęsienie ziemi było, no nieważne. Najważniejsze, co musicie wiedzieć, to to, że mamy dwa werońskie rody, Kapuletów i Montekich. I te rody się nienawidzą, no po prostu się nie trawią. I w sumie to na razie więcej wam nie powiem, bo po co psuć zabawę. To, co musicie wiedzieć, to wiecie. Chociaż pewnie i tak wszyscy wiedzą, jak to się skończy, więc... No ale dobra, to yy, tradycyjnie jeszcze trudne wyrażenia i zaczynamy. Sztokfisz to jest yy, suszona rybka. Nastawianie Marsa to takie trochę jakby wygrażanie pięścią, taki ło. O, tak, tak, właśnie, dokładnie o to mi chodziło. Berdysz to taka jakby siekiera z dłuższym kijem, służąca do walki.
W sensie topór, tak?
Tak, może być topór. Przymiotnik szydnie oznacza to samo, co szyderczo. Sykomory to takie drzewa, na których figi rosną. Amalgam to jest plaster zmiękczający.
Plaster zmiękczający?
No tak napisane było w przypisach. Plaster zmiękczający.
No ale co on zmiękcza?
Może strupy?
Fuj!
No, <laughs> no nie, serio, naprawdę powinniśmy to sprawdzić chyba, musimy się dowiedzieć, jak już tłumaczymy, prawda?
Eee. Dobra, ja właśnie wpisałem sobie w wyszukiwarkę i mi wyskoczyły... O, zdjęcia plombowanych zębów.
Czyli co, amalgam to są zęby? Co?
Nie no, bardziej chyba właśnie plomba?
Czyli co, w kontekście będzie chodziło, że miłość jest jak plomba?
Dokładnie, miłość jest jak plomba, właśnie tak.
No to bomba. <laughs> Kupido w rzymskiej mitologii to był ten taki dzieciak na skrzydłach z łukiem, co jak cię strzałą w dupsko strzeli, to się zakochujesz. Kawał gnoja, generalnie. Diana z kolei była boginią księżyca i łowów, do tego zgrywająca wzór dziewictwa. W tym akcie pada też stwierdzenie płomień spędza się płomieniem i ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu w opisie tejże frazy jest informacja, iż dawniej poparzenia leczyło się robiąc jeszcze większe poparzenia.
Przepraszam, co?
No, że jak się ktoś poparzył, to żeby to zagoić, to mu kazano to poparzenie trzymać nad ogniskiem na przykład.
A, czyli mówiąc krótko, czym się strujesz, tym się lecz.
No tak, ale to y, nie może być prawda. Dwóch szalonych naukowców kiedyś sprawdzało wiarygodność tego mitu i no nie zakończyło się to najlepiej.
No coś słyszeliśmy.
Także dzieci, nie słuchajcie tego Bengolia, on bredzi, na poparzenie najlepszy kefir. Co do dziwnych fraz, to Marta mówi w pewnym momencie również na świętego Piotra i Pawła. I to nie jest jakby co żadne lokowanie sieci sklepów spożywczych, tylko Paszkowski sobie to też zmienił. W oryginale jest na święto chleba.
Nie pytajcie. Piołun to taka roślina, z której napar można zrobić i to jakieś właściwości lecznicze ma. Larwa oznacza tu aktorską maskę, snadź to inaczej przecież, Alderman to był wtedy ktoś jak radny miasta, Forszpan to zaprzęg.
Czekaj, czekaj, bo mnie jakieś jeszcze zaciekawiło tam, że padło takie określenie wilgotne promiki księżyca, czy jakoś tak.
W wilgotnych księżyca promyków.
O, właśnie, właśnie. I okazuje się, że to nie jest przenośnia, tylko wtedy naprawdę twierdzono, że promienie księżyca są wilgotne, bo mają w sobie <laughs> przypływy i odpływy.
No cóż, pewnie byłbym bardziej zaskoczony, gdyby nie to, że przed chwilą dowiedziałem się o leczeniu poparzenia poparzeniem go jeszcze bardziej. Stelmach to był taki fachowiec od kół, coś jak dziś wulkanizator, tylko że bez opon, bo chyba nie było jeszcze opon.
A pierwsza opona została opatentowana w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku przez Roberta Williama Thompsona i czterdzieści dwa lata później B J Dunlop opatentował z kolei dętkę rowerową.
No skąd ty to wiesz?
No bo interesuję się troszkę wulkanizacją.
Wulkanizacją się interesujesz?
Tak, wul- wulkanizacją. To jest jakiś problem, żebym nie powiedział zaraz, co znalazłem ostatnio u ciebie w szufladzie.
Czego ty szukałeś w mojej szufladzie?
Cudzymi szufladami też się interesuję, to jest moje drugie największe zainteresowanie.
Nie chcę wiedzieć, co by to się działo w twoim domu, jakbyś kiedyś w cudzej szufladzie znalazł oponę.
Istny, kurde, jackpot to by był. Dobrze, musimy przyspieszyć, bo diabeł jest smutny. Beneficja to ziemie, z których duchowny czerpie sobie korzyści majątkowe. Słowo bresze oznacza ubytki w murze zdobywanego miasta. Sążeń zaś to jednostka miary. Jeden sążeń to mniej więcej dwa metry są, bo to się mierzyło jako długość ramion.
Tak, tak. No oczywiście.
Podpan to potocznie kuchcik. A, i jeszcze jedno, bo w oryginale u Szekspira Marta nazywa się nie Marta, tylko Angelika, ale Paszkowski nazwał ją Martą i w sumie nie wiemy dlaczego, ale uznałem, że może chcecie to wiedzieć.
Mhm.
Zapraszamy na akt pierwszy.